Hej, siemaneczko, <clears throat> z tej strony Matuh i Troll. Akurat Trolla nie ma, ponieważ nagrywam o 23:00 dokładnie, a więc go niestety nie ma. To jest taki pierwszy odcinek. Tu będziemy omawiać. Teraz wam powiem, na przykład odcinki ustaliłem, że odcinki będziemy robić co 2 dni. Znaczy odcinki będą wsadzane co, czyli że jest jeden dzień, odcinek jest, potem na drugi dzień nie ma, ale na kolejny jest. Czyli takie coś, nie? A więc zobaczmy, będą pewne challenge, poradniki, ale to już z komputera. Na przykład, no jakieś tam nie wiecie, mogę wam powiedzieć, jaki program do nagrywania, jak obrabiać filmiki. To już będę może z Agario. Co jeszcze będziemy mieć? Nie wiem. Znaczy, ogólnie takie w lato, tak wakacje, lato, to przez pierwszy tydzień niestety nas nie będzie, znaczy mnie nie będzie. To już moje są sprawy. Niestety nie będzie, ale możecie nas na nasz kanał za 2 dni. No wiecie, że tłumaczyłem. No więc tak, będą Q&A, tak. Będzie challenge, vlogi, nie wiem. Będą też, wam powiem, no właśnie te poradniki i to na razie to wszystko, co ustaliliśmy. Może jeszcze tam dołożymy coś na razie, bo my dopiero początkujemy na YouTubie, nie jesteśmy już takimi fachowcami czy coś. Na razie początkujemy na tej YouTubie. To jest w ogóle nasz pierwszy odcinek, to jest zapowiadający odcinek. No, a więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Nie wiem, co jeszcze chcecie tam robić. A więc <clears throat> cześć i pa. Kończymy.